Znamy skład Diabłów. Najważniejsza informacja to nazwiska futbolistów, którzy będą liderami, czyli zawodników rodem zza oceanu. Jeden z nich niestety nie zagra w początkowej fazie sezonu.
Bardzo się cieszymy, że jesteśmy już w komplecie. Devils Wrocław może przygotować się spokojnie do nowego sezonu. Niestety wczoraj wydarzył się mały wypadek, ponieważ jeden z nowych zawodników, Kim Thompson, złamał palca na treningu. Zawodnicy już trenują w komplecie. No, ten zawodnik, na którego bardzo liczyliśmy, teraz przed startem sezonu będzie musiał pauzować. No, wpłynie to negatywnie na możliwości łapania piłki, natomiast fizycznie na pewno będzie doskonale przygotowany. Tak jak reszta zawodników świetnie wkomponowuje się w zespół.
Urzekło nas to miasto. Tak Amerykanie uzasadniają wybór gry dla Wrocławia. Zawodnicy zwiedzili stadion miejski. Nowy obiekt zrobił wrażenie. Pod koniec marca Devils rozegrają tam jedno ze spotkań PLFA.
Zawodnicy są, można powiedzieć, zachwyceni nowym stadionem. Wiadomo, że w Stanach na infrastrukturę sportową nie trzeba narzekać. Tam są imponujące obiekty, ale wrocławski stadion w niczym im nie ustępuje. No i zawodnicy byli pod wrażeniem.
Sezon 2012 to czas powrotów. Do składu Diabłów wraca Krzysztof Wydrowski, a trenerem głównym ponownie będzie Skip Pool.
Skip Pool to trener, który ma ogromny autorytet, człowiek z charyzmą, który na pewno będzie bardzo dobrze przygotowywał zespół. Na niego bardzo liczymy, na jego doświadczenie, na jego możliwości przygotowania zespołu. Krzysztof Wydrowski oczywiście bardzo duże wzmocnienie, quarterback bardzo dobrze znany w Polsce, który świetnie orientuje się w realiach ligi. Ten zawodnik także ma następców, są też zawodnicy inni dobrze przygotowani na tą pozycję, jednak Krzysiek jest naszym numerem 1.
W tym roku liga przechodzi reorganizację. Na czym ona polega?
Tak naprawdę toczyły się już rozmowy od 3 lat. W pewnym momencie postanowiliśmy, że tak naprawdę liga musi przejść na kolejny poziom i postanowiono zrobić taki profesjonalizację ligi, utworzyć zamkniętą ekstraklasę i tak właśnie się stało w tym roku. Także mamy 6 najlepszych zespołów właśnie w najwyższej klasie rozgrywkowej. No i później jest PLFA 1, PLFA 2. W PLFA 2 też zobaczymy drużynę B Devils Wrocław, czyli Diabły Wrocław, bo pod taką nazwą będą występować. No i do tego jeszcze mamy zeszłoroczne ósemki, czyli futbol ośmioosobowy, tak naprawdę taka czwarta klasa rozgrywkowa do nowych tworzących się drużyn, które nie są jeszcze gotowe wystawić zespołów do futbolu 11-osobowego, czyli tak naprawdę mamy 4 klasy rozgrywkowe, no i w sumie prawdopodobnie około 50 zespołów.
W najbliższą sobotę będzie się można stać członkiem drużyny Devils. Zostanie bowiem przeprowadzony nabór do sekcji juniorskiej. Więcej na ten temat można znaleźć na oficjalnej stronie Devils Wrocław.